Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Awija i moi drodzy, jesteśmy w odcinku, w którym będę tworzyć sima jako Panią Lasu. E, powiem wam, że to jest taka, takie moje drugie podejście do takiej matki natury, którą kiedyś tworzyłam i która mi się bardzo nie podobała. E, I taki spoiler od razu wam powiem, że simka wyszła mi genialnie. Jestem z niej dużo, dużo bardziej zadowolona niż z tego pierwowzoru, który kiedyś zrobiłam. Tym razem już C C, które chciałam, żeby mi działały, powiedzmy, że mi fajnie działały, więc no nie miałam takich problemów jak ostatnio. Też na samym starcie chciałam powiedzieć, że jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, to zachęcam was do subskrypcji, ponieważ bycie ze mną na bieżąco, czyli z tym kanałem, wiąże się z tym, że macie dostęp do bardzo fajnych C C, które gdzieś kiedyś znalazłam. A jeżeli właśnie chodzi o C C, które użyłam do tej simki, to znajdziecie wszystkie w opisie filmu, więc podczas zgrywania sobie tych modów, które Wam tam podesłałam, linki do nich, możecie sobie oczywiście posłuchać mnie w tle i pooglądać, jak ja tworzyłam tą simkę, którą będziecie mieli właśnie na ekranie. Um, powiem Wam, że tak na samym starcie um, jakieś tam nadzieje miałam, że ona mi wyjdzie lepiej. No i tak, jak mówię, ona wyszła lepiej. Ale też miałam dużo takiego bawienia się tutaj z właśnie z poszerzeniem gdzieś tam nosa, nie nosa, bo na samym starcie dostałam simkę bardziej w stylu azjatyckim, a końcowa simka wyszła mi, myślę, że trochę bardziej w europejskim stylu. Gdzieś chyba tylko te oczy taki miały charakter i trochę tu takie wgłębienie w twarzy, ale ogólnie, ogólnie to raczej właśnie taką, no taką panią lasu, powiedzmy, że zrobiłam, nareszcie mi się udało. Co Wam tutaj mogę więcej powiedzieć? Też e, będziecie to widzieć, jak to jest wszystko powolutku, bo tak naprawdę nagranie tego odcinka zajęło mi około siedemnaście minut, więc to jest przyspieszenie niecałe dwa, więc e, no, no będzie ten e, odcinek wolniejszy. E, też chyba jedyny największy problem, jaki miałam, to e, z dopasowaniem jej odpowiedniego skina, bo żaden mi nie pasował tak zbytnio. Jak widzicie, ten tutaj tak strasznie um, wyciągnął te usta i tak samo e, bardzo duże dziurki w nosie wyszły. Nie wiem czemu. E, za to cera, no powiedzmy, że dosyć ładnie, ale ten nos mi właśnie coś nie grał i <laughs> próbowałam go trochę naprawić. Gdzieś tam e, go zniżyć, żeby on nie był aż tak bardzo podkręcony. E, też nie wiem, wydaje mi się, że też będę trochę tą twarz rozciągać, bo ta pierwotna twarz była bardzo taka ściśnięta, w taką malutka wręcz.
I powiem Wam, że no też bardzo ciężko mi było wybrać do niej odpowiednią fryzurę. Nie wiem czemu, ale jakoś nie mogłam sobie znaleźć czegoś takiego, co by mi tak idealnie pasowało do jej urody, do, do tego stylu, w którym będzie robiona. Też za każdym razem, kiedy jestem właśnie na malunkach twarzy, klikam sobie te takie kamyczki, co są na twarzy i kiedyś mówię, kiedyś sobie to wykorzystam, kiedyś na pewno sobie to wykorzystam, no i właśnie widzicie, jak do tej pory to wykorzystałam, a robię wszystkich innych simów oprócz tego, co powinnam tak naprawdę. No i co ja mogę Wam tu więcej powiedzieć? Na razie to ona się będzie robić, ja mogę sobie poopowiadać tak o życiu całkowicie, o tym, że są święta, bodajże Wy to widzicie już trzydziestego grudnia, coś w okolicy tego, czyli przed Nowym Rokiem. E, więc chciałam Wam życzyć po prostu szczęśliwego Nowego Roku, żebyście go spędzili bezpiecznie, żebyście jednak się nie przemieszczali na siłę podczas tego, kiedy mamy narodową kwarantannę i zakaz przemieszczania się. E, mimo że to tak naprawdę nie jest ym, zbyt bardzo uwarunkowane prawnie i jak ktoś się chce bardziej zagłębić, to może się dowiedzieć co, gdzie, jak, dlaczego. E, aczkolwiek no jednak dla własnego bezpieczeństwa, zdrowia i tak dalej, no jednak wskazane jest zostanie w domu. Może to jest właśnie ten Sylwester em, pierwszy w życiu, który spędzicie z rodzicami, znaczy pierwszy w życiu, bardziej pierwszy od bardzo dawna, bo ja powiem Wam, że co roku spędzałam z znajomymi i w tym roku raczej właśnie zostanę w tym środowisku domowym i może jakąś herbatkę, jakiś film się będzie oglądało, będzie się świętowało tego Sylwestra inaczej trochę niż zwykle. E, wracając teraz do chwilę do Simki, bo właśnie powiem Wam, że ten naszyjnik, co ma tutaj i ta, um, nie mogę tego nazwać koroną, ale ta ozdoba na głowie są bardzo przepiękne, tylko że później coś się z nim zaczęło dziać, bodajże przez inne dodatki, które będę stosować, ale no tak jak mówię, zwróćcie sobie teraz uwagę, jak ona bardzo ładnie wygląda i zazwyczaj się z nią nic nie dzieje, więc to jest bardzo fajny mod, który, który polecam Wam pobrać. Po prostu taki dodający jakiegoś, jakiejś urody, na przykład jakbyście robili rozgrywkę w krainie elfów, czy um, taki bardziej świetu, świe, świecie fantazy, to właśnie um, te dodatki są przepiękne do tego. O, widzicie? Przed chwilą właśnie było to z tymi włosami, więc podejrzewam, że ten wpływ mógłby mieć włosy, które później zmieniłam, bo no jednak gdzieś tam troszkę zmieniłam te włosy, bo nie mogłam właśnie, widzicie, dobrać żadnych. Um, niektóre miały zbyt dużą objętość, inne miały właśnie grzywkę, jedne miały zarzucone <laughs> włosy na bok, więc to tak nie wyglądało już naturalnie. Nie wiem, czy właśnie te pierwsze włosy, które to były, nie były najlepsze, Ale no oczywiście ja musiałam pokombinować jak koń pod górę i zrobiłam trochę inne. Te chyba zostaną i te no w sumie nie są najgorsze, ale też trochę nie wiedziałam, jaki kolor wybrać. Chciałam coś pomiędzy blondem a brązem. Raczej nie szłam w odcienie takiej szatynki typowej, a raczej właśnie blond i brąz. Um, też zauważyłam, że Simka ma tatuaże i stwierdziłam, że no w sumie takim dobrym motywem by było pójść w te tatuaże i coś tam jeszcze dorobić. Um, też nas <laughs> zaczęłam, wiecie, dorabiać właśnie jakieś drobne gdzieś tam na ręce, jakieś właśnie, um, to były chyba wiśnie gdzieś tam na plecach, których i tak nie widać, bo ma włosy długie. E, I zapomniałam, że jeszcze jest ten na ramieniu, którego nie chcę i będę musiała jakoś usunąć, musiałam go szukać ręcznie. E, ale no, to jest mój błąd po prostu. I tutaj już, wiecie, już przeszłam do tworzenia po prostu stroju i zaczęłam się zastanawiać, co by tutaj właśnie dać, jakiś motyw liści, nie liści. E, szukałam, szukałam i moi drodzy, znalazłam coś, o czym nawet nie pamiętam, że kiedyś ściągałam. Wiem, że pamiętacie, nie wiem czy pamiętacie, ale kiedyś robiłam sobie... Um, tworzę simkę jako elfową wróżkę i miałam bardzo podobny strój, ale nie aż taki. I tutaj jak zauważycie, jest to bardzo ładny strój połączony po prostu z jakimiś gałęziami, jakimiś kwiatami, które się oplatają wokół simki, więc stwierdziłam, że no wygląda właśnie niczym taka trochę pani lasu, niczym taka, wręcz nawet może trochę jak są wróżki. Kiedyś był chyba dzwoneczek, ona miała, może się, mogę się mylić, ale ona miała też coś w tym stylu właśnie, taki strój, e, więc stwierdziłam, a czemu by nie, możemy spróbować. Tutaj żałuję trochę, bo chyba jej założyłam jakieś buty, a wydaje mi się, że fajnie wyglądałaby bez butów w ogóle. E, bardziej tak naturalnie by wtedy było. I no nie wiem, co jeszcze przez te... Zostały nam dwie minuty odcinka, ja nie wiem, co jeszcze przez te dwie minuty odcinka tutaj robiłam, bo tak naprawdę ta simka jest już praktycznie gotowa. A, dobra, wiem. Jeszcze będzie jeden malutki detal, który zrobiłam. Te w ogóle też skrzydła są bardzo fajne, jakieś takie delikatne. Um, ale jeszcze jeden, jeden bardzo ważny detal, który mi się udało tutaj e, dodać. Jak oczywiście zjadę na ten sam dół, bo to też trzeba zjechać. To są w ogóle jakieś takie pałeczki w, do włosów. A i widzicie, tutaj właśnie dodałam em, takie skrzydła z kwiatów. E, bardzo mnie bolało to, że nie było zielonych. Były tylko jakieś, nie wiem czemu niebieskie są, a zielonych nie było. Takich najbardziej standardowych, czy czarne bardzo mocno były, a nie było tych zielonych. E, więc no stwierdziłam, że chyba najbliższe będą jakieś takie e, odcienie czerwieni, gdyż e, czerwieni nawet złota właśnie tutaj widzę, gdyż one trochę pasują do tej korony, korony, no tej ozdoby na głowie i jak widzicie, ta ozdoba się trochę popsuła, e, przez co trochę ubolewam.
Ale tak czy siak efekt jest no dużo, dużo bardziej, e, wydaje mi się, lepszy niż ostatnio. Też zastanawiałam się, jakie mogę jej tutaj dać um, cechy. I no wzięłam niezależnego botanika, no bo jednak powiedzmy, że ona gdzieś tam z tym lasem i tak dalej się wiąże, więc roślinki, no takie tam. Znawca sztuki, bo jednak krajobrazy, które ona może podziwiać, są bardzo piękne. No i tutaj widzę też, że uwielbia natura, no to jest chyba bardzo logiczne. Teraz widzicie taki pokaz slajdów, jak ona wygląda. No powiem Wam, że zrobiłam troszkę tutaj jej zdjęć, bo no mi się osobiście podoba, a czy Wam się podoba, to możecie mi to oczywiście napisać w komentarzach i podzielić się po prostu Waszą opinią, co Wy byście zmienili, albo czego Wy byście nie zmienili, tylko zrobili identycznie jak ja. I cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli Wam się podobał, zachęcam Was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę oraz komentarza. I widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!